No dalej, dalej.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a właściwie poradniku do Fortnite'a. Zostaw kciuka, suba, dzwoneczek. Pamiętaj o moim kodzie twórcy, będę bardzo wdzięczny, jeśli przy zakupie karnetu bojowego go użyjesz, czyli po prostu przed zakupem we wtorek karnetu bojowego wchodzisz tutaj, wpisujesz wesprzyj twórcę, klikasz profi, potwierdzasz i kupujesz sobie karnecik bojowy we wtorek z moim kodzikiem. A zadanko, którym się dzisiaj zajmiemy, to stwórz pistolety. Lecimy na plac zabaw, e, lecimy na naparzankę i pokażę Ci, jak wykonać tego questa. Dobra, jestem już na naparzance, zebrałem co potrzebuję, więc do zrobienia tego questa potrzebujecie prowizoryczny rewolwer. Jego można wydropić w każdym tutaj dostępnym tak naprawdę miejscu. O Jezus, będzie do mnie strzelał Menel teraz. E, można go wydropić tak naprawdę w każdym miejscu na mapie, mm, ze skrzynki i nie tylko oczywiście. Dobra, wylądujmy gdzieś sobie tutaj szybko, bo przecież jakiś frajer do nas musiał strzelać. E, wylądujmy sobie tutaj na przykład w tym miejscu. On dropi też w ogóle z dropu jak coś. Bierzecie sobie taki rewolwer, lądujecie sobie, mm, jak już macie taki rewolwer, lądujecie sobie tutaj na przykład na wysypisku. Zbieracie sobie stąd bardzo dużo części yy, mechanicznych, którymi potem bierzecie i tutaj wchodzicie w ekwipunek, tworzenie przedmiotów, wybieracie sobie ten pistolet, tworzycie go, cyk, chwilę to trwa, no i w ten sposób macie stwórz pistolety jeden na trzy. I to wszystko w tym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek jak pomogłem. Pamiętaj o moim kodzie twórcy w sklepie przed zakupem karnetu bojowego. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli go użyjesz. Wpisz go sobie już dzisiaj, a we wtorek kup oczywiście karnet bojowy z tym kodzikiem. Wbijaj na streamy, link do Twitcha jest oczywiście w opisie, Facebook, Instagram, Discord, TikTok i mój drugi kanał YouTube'owy tam na dole w opisie też znajdziesz. Miłego popołudnia Ci życzę, trzymaj się i do następnego poradnika w nowym sezonie. Cześć!